Nadszedł czas wyboru. Ruszyło planszowe Grand Prix 2024. Serdecznie zapraszam do głosowania. Cześć, ja jestem Dominik, to jest Zbyt Wiele Gier i dzisiaj witam Was w trochę innym formacie, ponieważ chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o planszowym Grand Prix 2024, jak zagłosować, jak wziąć udział w losowaniu nagród dla tych, którzy zagłosowali oraz pokażę Wam też, jakie głosy ja oddaję na poszczególne kategorie. Wyjątkowo chodźmy nie do stołu, a do komputera. I tak właśnie wygląda strona internetowa największego plebiscytu fanów gier planszowych, jak mówi baner na tej stronie. Ważne informacje na początek, czyli trzy rzeczy. Po oddaniu swojego głosu musimy odebrać wiadomość e-mail, więc musicie podać prawdziwego maila. W każdej kategorii możecie zagłosować maksymalnie na 3 tytuły lub 3 serwisy, bo tutaj głosujemy na gry planszowe oraz na różne inicjatywy, a także twórców wideo, audio, podcastów. Zaraz zobaczycie wszystkie kategorie. I trzecia rzecz, nie musicie głosować w każdej kategorii. Wystarczy, że oddacie głos w minimum jednej kategorii i już wasz głos będzie się liczył. Jak co roku w tym plebiscycie można wygrać nagrody i tutaj jest link do tego, żeby zobaczyć, jakie nagrody możecie wygrać. Jest ich całkiem sporo. Ok, żeby zagłosować, musimy wejść w ten link, kliknij i zagłosuj, co przeniesie nas do formularza plebiscytu. I tutaj mamy wszystkie kategorie. I gdy mamy zaznaczoną jedną z nich, tak jak tutaj mamy wybraną najlepszą grę roku, mamy listę i możemy wybrać maksymalnie 3 tytuły. Od razu będę zaznaczał swoje typy. Zobaczycie, jakie głosy ja oddaję. Najlepsza gra roku w 2023. No, wybór jest olbrzymi. W niektóre gry grałem, w niektóre nie grałem. Zaznaczymy Wiedźmina, bo bardzo, bardzo przypadł mi do gustu w zeszłym roku. Hegemony ma dużą szansę, ale ja nie grałem. Wydaje mi się, że listy zaświatów i Niezbadana Planeta też mają jakieś szanse. Ja kliknę Niezbadaną Planetę i Turing Machine. Moim zdaniem wygra Wiedźmin. Przechodzimy do następnej kategorii.
I mamy kategorię najlepsze rozszerzenie. Zobaczmy, które rozszerzenie mi się podobało w zeszłym roku. Na pewno Dominion Zdobycze wprowadza fajne mechaniki, także zasługuje na to. Duna Nieśmiertelność to też jest coś, co fajnie urozmaica Dune Imperium. Zobaczmy, w co ja tu jeszcze grałem z tych dodatków. No i Wyprawa do Eldorado, Mokradło i Smoki. Myślę, że to jest też coś, co zasługuje na nagrodę. Mamy tutaj kilka modułów, które możemy dołączać do podstawowej wersji gry. A co mi się wydaje, że wygra? Wydaje mi się, że Kaskadia może mieć szansę na wygraną. Może któryś z wiedźminowych dodatków. Tego nie wiem. Dobra, idźmy do następnej kategorii. Tym razem mamy najlepszą grę dwuosobową. W to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem, w to nie grałem. Patrzcie. No zdecydowanie w dwuosobowych grach mi w zeszłym roku przypadł do gustu Mindbug, gdzie na przykład Star Wars The Building Game no nie jest to coś, co sprawiło mi przyjemność, ale spiski, piski i przyciski, chociażby za samą nazwę, tłumaczenie tytułu znakomite i gra też bardzo, bardzo zacna. Dobra, ja oddam tylko dwa głosy. Tak jak mówiłem, nie trzeba oddawać wszystkich trzech. A co myślę, że wygra? No, wydaje mi się, że Mindbug ma szansę. Słyszałem dobre rzeczy o Nanga Parbat, ale sam nie grałem, więc na niego nie głosuję. Obstawiałbym Mindbuga. Lecimy dalej. Najlepsza gra przygodowa. To jest ciekawa kategoria, bo mało jest faktycznie gier przygodowych, które wychodzą. Assassin, bardzo super fajna gra. Czy ona jest przygodowa? Jak dla mnie to jest taka logiczna łamigłówka do rozwiązania w każdym scenariuszu, ale czuć tam faktycznie klimat gry komputerowej, którą ja zresztą bardzo lubię, więc zaznaczymy ją. Karta Ventura, akurat w ten scenariusz nie grałem, ale tu faktycznie jest historia, więc myślę, że możemy zaznaczyć. Co my tu mamy dalej? Sam nie grałem w Mityczny Wiatr, ale z tego co słyszałem, to tu faktycznie przygodę czuć, taki trochę klimat RPGowy. Szczurołap, no to też jest logiczna zagadka. W Wiedźminie czy czuć trochę historii? Moim zdaniem czuć. I tutaj też myślę, że wygra Wiedźmin Stary Świat. Dobra, lećmy do następnej kategorii. Najlepsza gra dla dzieci. No tutaj mamy gry, w które ja z moimi dziećmi raczej nie grywam, ale nie, są jakieś tytuły. Więc tak, książki paragrafowe zdecydowanie, ale to wydaje mi się, że to powinno być w kategorii właśnie paragrafówek. Hygge to jest gra od UV Games, która faktycznie Dla mnie jest świetna, to jest nasze odkrycie przełomu roku i faktycznie no, grało nam się w to rodzinnie świetnie. Więc zaznaczymy. Moje małe Everdell, mimo małych mankamentów i takiej bardzo prostej mechaniki, naprawdę fajna gra. <laughs> Co to? No muszę przyznać, że jestem dość mocno zaskoczony. Co tu robią potwory w Tokio, mroczna edycja? Czy to jest gra dla dzieci? No nie powiedziałbym. Sama gra jest super, ale chyba nie w tej kategorii. Touch It i Wielki Straszny Potwór. No to jeszcze zaznaczę Kroniki Przygody. Przepowiednia Starego Dębu to jest druga część od Lucky Ducków. Naprawdę świetna przygoda, dzieciaki się dobrze przy tym bawią. A co może wygrać? Wydaje mi się, że moje małe Everdell tutaj będzie górą, bo sama marka Everdella daje niezłego boosta tej grze w tej kategorii. Lećmy dalej. Najlepsza gra polskiego autora. No ja nie będę oszukiwał, zawsze wszędzie powtarzam, że 51 stan to jest jedna z topowych gier, więc zdecydowanie, panie prezesie, szacunek za stworzenie 51 stanu. Oczywiście Wiedźmin, bo no, ja nie ukrywam, że ta gra bardzo mi podpasowała. Czy chcę oddać trzeci głos? W resztę gier nie grałem, więc zostanę przy dwóch tytułach. No i wydaje mi się, że tutaj Wiedźmin nie będzie miał konkurencji. Najlepsza gra imprezowa. To też jest bardzo ciekawy temat, bo gry imprezowe każdy może rozumieć inaczej. Każdy <laughs> inaczej spędza imprezy. Rozumiem przez tą kategorię, że po prostu możemy się spotkać więcej osób i sobie pograć tak bardziej spokojnie, nie cisnąć na wynik. I w tej kategorii zdecydowanie listy z zaświatów od Portal Games są super. To jest taki klimat, jak graliście w Tajniaków albo w Decrypto, no to listy z zaświatów jakby kontynuują właśnie taki vibe tych gier. Mordercze krewetki. W to się bardzo fajnie grało, więcej osób. Takie lightowe sobie można siedzieć przy stole, zagrywać karty i jest to przyjemne. No i reszta. Cezar, bardzo fajna gra, ale to nie jest imprezówka. Gra o mózg również fajny, ale też nie jest imprezówką. Gra z jajem mi jakoś tak nie bardzo podpasowała, z tego co pamiętam. Chociaż innym się podobało, ale to również nie jest imprezówka. Ale zupa jest jeszcze fajna.
To jest takie też trochę lightowe i temat to jest taki, że można by to podciągnąć pod imprezę. Co wygra? Wydaje mi się, że Mordercze Krewetki wygrają. Lećmy dalej. Najlepsza gra solo. W Kartaventurę gra się fajnie solo. No, to jest takie spokojne przejście sobie przygody. Dorfromantik. To jeszcze nie grałem, ale to jest takie, to jest koop, więc spokojnie solo można by w to grać, ale zobaczmy dalej. Fantastyczne fabryki są bardzo fajne i to jest solo gra, tam interakcji praktycznie nie ma. Ale najpierw zerknijmy, co jest dalej. Hotel i Ptaki to są bardzo fajne gry solo. Takie rozwiązywanie zagadek logicznych, żeby poukładać elementy na planszy stworzonej w sumie z pudełka. Bardzo fajne, zagłosuję sobie na ptaki, o tam fajnie jest przemyślany taki motyw usadzania tych kartonowych ptaków na pudełku, które pełni rolę drutu, na którym sobie siadają te ptaki. Puzzle Legendy, też bardzo fajna seria zagadek. Tutaj mamy Euraski. Szczurołap. No i to jest gra, która zdecydowanie w tej kategorii zasługuje na mój głos, ponieważ jest to gra typowo solo i wydaje mi się, że może tutaj wygrać, bo chociaż ona nie była taka popularna, nie była na tyle popularna, żeby wygrać być może, no ale trzymam kciuki za Szczurołapa. Najlepsza gra rodzinna. Akropolis. No, czy to jest gra rodzinna? Tutaj w Ale Kocioł Czarujące Kotki nie grałem. Doniczki. To jest bardzo fajna gra rodzinna. Układamy sobie kwiatki, wsadzamy je w doniczki. Dorfromantik też, no tak jak mówiłem, nie grałem, ale wydaje mi się, że to jest gra faktycznie taka spokojna, rodzinna, żeby sobie usiąść i spokojnie zagrać. Ale zobaczmy najpierw, co mamy dalej. Karak. Karak dwójka. Zdecydowanie jest to gra godna polecenia, szczególnie w stosunku do Karaka jedynki, jeżeli już macie dość, jak większość rodziców, która grywa w Karaka jedynkę. Karak dwójka bardzo fajnie odświeża temat. Nie wiem, czy możecie mi ufać, bo mam przy tej grze współpracę, więc, ale naprawdę szczerze wam Karaka 2 polecam. I zobaczmy, na co tu jeszcze trzeciego można by zagłosować. Miodny Bzyk to też jest taki euras do móżdżenia, więc nie wiem, czy to jest rodzinna gra. Najlepsza gra o psach jest bardzo fajna też. Rozwija fajnie temat najlepszej gry o kotach. Ostry dyżur to nie wiem, czy to jest rodzinna. To jest bardziej gra imprezowa. Nie wiem, czemu nie było jej w tamtej kategorii. No jest tutaj sporo różnych fajnych gier, które można by zaznaczyć. No ale u mnie w domu muszę przyznać, że zaskoczył nas Sojusz na już, bo ta gra bardzo, bardzo siadła, szczególnie naszej córce i myślę, że dzięki temu zasługuje na nasz głos. Czyli mamy tutaj Doniczki, Karaka i Sojusz na już. A co wygra? Moim zdaniem może Dorfromantik. W pewnym momencie Psi Park miał rozgłos. Z tego co słyszałem, Śledztwo w muzeum jest też fajne, chociaż nie grałem. No nie wiem, ciężko, ciężko mi powiedzieć. No ale obstawiałbym, że wygra Karak 2. Lećmy do następnej kategorii. Najlepsza gra książkowa. O, i tutaj możemy zagłosować sobie na komiksy i książki. To my tutaj mamy. Pierwszej nie znam. Drugą to jest gra, czy to jest gra książkowa? Ja jeszcze nie przeszedłem tej kampanii, leży tutaj na półeczce obok mnie, ale to nie jest chyba gra książkowa. Bocian Lucek, to jest fajny komiks. Bestia Chaosu, tego nie czytałem jeszcze, chociaż też mam na półce. Kotki i Smoki, bardzo fajna seria, upraszczająca komiksy. I tutaj myślę, że właśnie chociażby z tego powodu zasługuje na mój głos, bo pozwala jeszcze młodszym dzieciakom samodzielnie już czytać sobie komiksy paragrafowe. Nibylandia jest bardzo fajna. Możemy tutaj przeżyć różne przygody jakby kilkoma różnymi bohaterami. W Mroku Podziemi też czytałem, ale troszkę mniej mi podeszła. W sensie jest fajna, ale taka, że na przykład dzieci to już... No, dzieciom bym tego nie pokazał, bo są takie troszkę bardziej mroczniejsze tematy. U nas w domu na przykład przyjął się Zielobór i nasza córka czytała go bardzo wiele razy, ale też wrzucała swoją opinię na temat tej książki na mój profil. Myślę, że go zaznaczymy. Ok, a co wygra? Wydaje mi się, że Kotki i Smoki mają dużą szansę. Może łamane na Nibylandię. Jedna z tych dwóch. Ale wydaje mi się, że Kotki i Smoki wygrają tą kategorię. Najlepsza oprawa graficzna. Okej, to mi się tutaj graficznie podobało w zeszłym roku. O, i tutaj w tej kategorii zdecydowanie możemy zagłosować na Potwory w Tokio, mroczną edycję. Jest to świetne odświeżenie grafik w tej grze i zdecydowanie Wam ją polecam. Co tu jeszcze mamy? Wilki. Ludzie mogą narzekać na mechanikę w tej grze, bo tak się dzieje. Tam jest taki mankament trochę nierównych szans pod koniec gry, gdzie nie każdy ma tyle samo tur. No jest to troszkę bolesne w tej grze. Sama gra jest bardzo przyjemna, a już na pewno świetnie wygląda i ta okładka jednym się podoba, jednym nie. Dla mnie jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładna. Władcy Oceanu. No jest to ładnie wydane, chociaż sama gra mnie też nie urzekła aż tak bardzo. Miodny Bzyk. Myślę, że zaznaczę tutaj od Lucrum Games. Świetnie wydana gra. Te gumowe miotki, które faktycznie <laughs> imitują prawdziwy miód, też robią robotę. I trzecią, no zaznaczymy doniczki. Doniczki są... O!
Czy już zaznaczyłem 3? A, już zaznaczyłem 3. No dobra, no to tak zostanie. Wilki, Potwory w Tokio i Miodny Bzyk. Wydaje mi się, że tutaj Miodny Bzyk ma szansę. Albo któraś z gier od Muduko, bo tutaj też bardzo fajnie Piotr Sokołowski ilustruje te gry karcianki od Muduko i od Reinera Knizii. Sowy też mogą wygrać. No, jest tutaj konkurencja dość duża. Ale ja bym obstawiał, że wygra Miodny Bzyk. Kolejną kategorią jest crowdfunding. Tutaj ja podchodzę do tego, czy prowadzenie kampanii przez wydawcę mi odpowiadało i Final Girl przez Lucky Duck Games. Wydaje mi się, że ta kampania była dość dobrze poprowadzona. O, The Hunters. Tą grę wsparłem i bardzo dobrze prowadzona kampania. Jeszcze nie została gra dostarczona, ale samo prowadzenie kampanii jest bardzo ok. Wiedźmin, Ścieżka Przeznaczenia. Też nie było tam żadnych raczej problemów. Najlepsze wydawnictwo. No, jak do tego podejść? Można podejść różnie. Można podejść do tego tak, że wybierzemy wydawnictwo, które wydaje gry, które nam się najbardziej podobają, albo których mamy najwięcej na półkach, albo które najlepiej dostarcza tytuły bez opóźnień. No ja myślę, że podejdę do tego tak, że wezmę pod uwagę ilość gier, którą mam na półkach i od którego wydawnictwa najwięcej gier wpasowuje się w mój gust. No i na pewno na pierwszym miejscu tutaj jest Portal Games, bo gier od Portalu mam najwięcej. Ostatnio bardzo dobrze radzi sobie w moich oczach Lucky Duck Games. Też po tych zapowiedziach, które ostatnio zrobili, bardzo zaplusowali u mnie. To może kliknę Dice and Bones za to, że wydali Bad Company, która naprawdę bardzo mi się spodobała. Najlepszy sklep internetowy. No to najwięcej pieniędzy, które zostawiam na pewno w Ale Planszówkach. Często też zakupy robię w Meplu i za to, że dość nietypowe gry można u nich znaleźć, zagłosowałbym na Planszostrefę. Tam pokupowałem trochę gier, które zaraz po Essen zostały przywiezione do Polski. Następna kategoria. Najlepszy lokal planszówkowy. No do lokali planszówkowych to ja raczej nie chadzam, ale zagłosujemy sobie tutaj lokalnie na gdyńskie Igranie w Lochu, a i niech tak zostanie. Najlepsza inicjatywa planszówkowa. No to tutaj zdecydowanie chciałbym na pierwszym miejscu, chociaż tu nie przydziela się miejsc, ale jako pierwszą chciałbym zaznaczyć pocztę planszówkową. Sam z niej nie korzystałem, ale uważam, że to jest naprawdę bardzo świetna inicjatywa promująca gry planszowe. Polski Mathandel to jest coś, co sama inicjatywa mi się podoba.
i jak to jest wymyślone, jak to działa od wielu lat. I trzecią, no to też lokalnie zaznaczę na festiwal Ale Gramy. Nie mamy zbyt wiele trójmiejskich konwentów, więc wspierajmy je. Lećmy dalej. Następna kategoria. Media, blog serwis. Czy ja czytam coś z blogów, które są tutaj wymienione? Zdarzało mi się czytać turni.pl. Chciałbym ją wesprzeć. No na pewno Planszeo sobie radzi bardzo dobrze. Weszli tutaj jakby bardzo mocno w tą swoją branżę i radzą sobie nieźle, więc proszę bardzo. Głosik ode mnie, a trzeciego głosu nie oddam, bo też nie czytuję za dużo blogów. Media podcast. Dwa pionki. Tutaj Ignacy Trzewiczek bardzo by nie chciał, żebym zagłosował. No najwięcej podcastów, które przesłuchałem, to zdecydowanie były Kości, Piony i Bastiony. Chłopaki i teraz już nie tylko chłopaki radzą sobie bardzo dobrze. Słuchałem dużo podcastu Stare Kości. Co prawda zawiesili swoją działalność, ale przesłuchałem wszystkie odcinki i naprawdę bardzo dobrze mi się tego słuchało. I jako trzeci zaznaczę Crashboard. Prowadzi to ojciec z córką. Może to komuś pasować, może to komuś nie pasować, bo mają tam naprawdę niezły chaos w tym podcaście, ale myślę, że zasługują na to, żeby ich wyróżnić. Media vlog. No i tutaj jedźmy na sam dół. Trochę tego nie przemyślałem. Autoreklama. Jeżeli macie ochotę, możecie zagłosować na zbyt wiele gier, jeżeli wam się podoba to, co robię na YouTubie. Sam powiedzmy, że na to nie zagłosuję, bo tego nie oglądam, ale oglądam na pewno Gambita, który moim zdaniem znowu wygra, bo wydaje mi się, że w zeszłym roku wygrał. Planszówki online, czyli Gandalf i Barolek. Świetne gameplaye. I jako trzeci oglądam też kanał Pogramy TV, także też to zaznaczę. Jedźmy dalej. Ostatnia już media, social media. Mnie tutaj nie znajdziecie, ponieważ jest taki wyjątek, że w kategorii vlog i social media można być tylko w jednej kategorii, chociaż na swojego Instagrama serdecznie zapraszam. I Facebooka, i TikToka. Dobra, tutaj zdecydowanie planszowe newsy, planszowe zasady, ten typ z TikToka, no i tryb solo, bo faktycznie tutaj na Instagramie aktywnie się udziela. To już jest wszystko. Jak oddacie wszystkie swoje głosy, to teraz bardzo ważna rzecz. Przechodzicie do podsumowania. W podsumowaniu macie wszystkie głosy, które oddaliście. Musicie podać tutaj swoje dane. Musicie podać prawdziwy mail, ponieważ będziecie musieli kliknąć potwierdzenie, że akceptujecie udział w plebiscycie. Pytanie konkursowe. Jaka gra wygra i ile głosów zdobędzie w kategorii najlepsza gra? Moim zdaniem wygra Wiedźmin. O, co jest? Stary świat. Ja nie umiem pisać. Jeszcze raz. Wiedźmin Stary Nie umiem pisać. Wiedźmin Stary Świat. Przecinek i ilość głosów, które dostanie. Moim zdaniem dostanie 2439 głosów. Tutaj macie też listę nagród i regulamin konkursu. Możecie wpisać jakieś uwagi do organizatora tego plebiscytu. Musicie zaznaczyć, że wyrażacie zgodę na przetwarzanie danych osobowych na rzecz planszowego Grand Prix oraz że zapoznaliście się z regulaminem. Ja oczywiście się zapoznałem, patrzcie, przeczytam go tutaj i jak już zapoznaliście się z regulaminem, przechodzicie przez weryfikację, oddajecie głos, macie podziękowanie, ale to jeszcze nie wszystko, bo tak jak powiedziałem, teraz musicie przejść do swojej skrzynki mailowej i kliknąć potwierdzenie. Przyszedł do mnie mail, potwierdzenie oddania głosu. W tym celu musicie kliknąć w ten link albo w ten link. Mamy tutaj też informację, że możemy wesprzeć planszowe Grand Prix. Jeżeli by ktoś chciał, może dołączyć do Patronite'a planszowego Grand Prix. Po kliknięciu linku potwierdzającego, potwierdzenie e-mail, sukces. Twój głos został zapisany i w tym momencie będzie się liczył w plebiscycie. Ok, przeszliśmy przez całą procedurę głosowania, teraz wiecie, jak już to zrobić, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam Was, oddajcie swoje głosy, bo jest to plebiscyt nasz. My jako gracze możemy zdecydować, co nam się podobało, co nam się nie podobało. Informujemy w ten sposób wydawców, jakie gry na rynku są ciekawe, jakie nie, jakich gier oczekujemy. I dodatkowo możemy też docenić pracę ludzi, którzy tworzą jakieś treści, dostarczają nam newsów, pokazują gry w vlogach, serwisach takich jak Instagram czy Facebook. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Jeszcze raz zapraszam do głosowania. Życzę powodzenia w losowaniu nagród tym, którzy wezmą w udział, organizatorom planszowego Grand Prix. Gratuluję tak dobrej inicjatywy i życzę powodzenia. A Was jeszcze raz zachęcam, jeżeli macie ochotę docenić to, co ja robię, to w kategorii vlog możecie zagłosować na mnie. A w sumie nie na mnie, tylko na mój kanał. Zbyt wiele gier. Dzisiaj Wam już dziękuję. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!